O, zobaczymy, co dzisiaj w telewizji leci. Co? O, dzisiaj jest Halloween. O, siema widzowie, dzisiaj od kolejny odcinek z Choroszczy. Dzisiaj, jak wiecie, w piątek dokładnie był Halloween. Wczoraj było Wszystkich Świętych. Dzisiaj zrobimy coś upamiętniającego Halloween, na przykład tu. O, mam nadzieję, że Wam się spodoba odcinek. Nie zapomnijcie dać suba, dzwonem oraz łapki w górę. I zaczynamy. Dobra. Weźmiemy sobie coś takiego. O, cyklinery, nie inne. Tutaj weźmiemy sobie bambusowe. Jakieś szyba. O, taka. Tego to w ogóle tu nie widać. Dobra. Co jeszcze? No chyba tyle. I tak. Budujemy to sobie tutaj. To będzie takie cztery na cztery. Takie małe. Chwila, bo trawy, o, trawa. I tu może być. O. Dalej my tutaj sobie obudowujemy. Damy jeszcze jedno piętro. Jak ja tutaj... Dobra. I tutaj możemy już zacząć robić dach.
O, tutaj zrobimy sobie podłogę jakąś, taką fajną. Ten blok możemy już zniszczyć. No i możemy już tutaj postawić drzwi. I mamy tutaj tak. P, O, H, odnia. Może być miedziowa. Zobaczymy, o. Damy jakieś łóżko pomarańczowe. Będzie ładnie. I może jakaś beczka, o. Cyk, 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 cyk. Tu możemy jeszcze dać jakieś małe biureczko tego typu. Tu damy jeszcze w ty, o, r, y, tory, w, a, g, o, wagonik. No i tu mamy takie biurko. A to będzie tutaj. O. Dyżwy. O, o, takie będą ładne. I tu będzie taki fotel. Ta pochodnia może już, już niepotrzebna. Dobra, jakieś tam mieszkanko jest. P, O, nie. Ł, O, P, A, łopata. I M, O, T, Y, K, A.
O, i jeszcze zrobimy B E T ony. I tutaj na dachu ogonek, że to jest jakaś dynia. Takie drzwi damy. Ten słup mi strasznie przeszkadza. Usuniemy go. D, N I A. Tu damy jakieś cyk, cyk, cyk. Jakieś dynie dookoła domu. Symboliczne. Może być. A jeszcze szyba. Szy, B, A, A. Szy, S, Z, B, A. Nie wiem, co tak powiedziałem. Tu jakieś. Tu jakieś. Tu może nie i tu. No i mamy nasz piękny domek. To drzewo jeszcze zniszczymy. No i tak się prezentuje nasz domek. Jeszcze jakby z Wszystkich Świętych. Zrobimy sobie jakiś cmentarz, tylko gdzie? Może właśnie tam, gdzie jest nowy ląd. Tak to nazywam. Nowy ląd. To drzewo sobie zniszczymy i zrobimy sobie tutaj cmentarz. Na pewno będzie potrzebna nam z i m ziemia. O, taka zakorzeniona. I grzy, grzybnia. I tutaj w dosłownie losowych miejscach. Tutaj o, poddajemy tej ziemi.
Tu możemy dać. To będzie chyba taki jeden grób. Chwila, dzień zrobimy. Time set day. Już. Tutaj też w jakichś losowych miejscach. O, proszę. Proszę. Udamy i... Dobra, mamy tu jakąś podstawę. Pod to. Dobra. I tutaj jeszcze musimy zrobić takie coś. K, A, M, I, E. Kamienny O. Tutaj może być też zamszone trochę. To i to. Nie, może będzie z półpłytek. Lepiej będzie wyglądać. P, P, U, Ł, P, P, Ł, Y, T, A. O, płyta. To się nazywa nie płytka. I tak, to i to. No jak może być. Tu. Cyk, cyk.
Tu, tu i tu. I mamy co, jak, coś tam. Coś tam mamy. T, A, B, L, I. I tutaj damy. I to będzie taki mini spoiler, ponieważ jeszcze nie wiecie, kto to jest, ale wkrótce będziecie wiedzieć. O. No i proszę bardzo. Tak się to prezentuje. I przypominam o tym, żebyście w komentarzach pisali, co jeszcze mam tutaj dobudować. No i co, mam nadzieję, że Wam się to podoba. Mam nadzieję, że Wam się Mam nadzieję, że Wam się, proszę bardzo, to podoba. Możecie napisać w komentarzu w skali zero do dziesięciu, jak to oceniacie. Możecie napisać w komentarzu, co mam tu jeszcze dobudować. No i co, Mo- może być to dosłownie, nie wiem, tu kościół jakiś, nie wiem, rozwinąć cmentarz, zbudować jakiś pomnik, co, wszystko, dosłownie wszystko. Więc napiszcie w komentarzu. No i co? No ja się chyba już z wami żegnam. Siema.